Szłem do siebie. Chciałem.
Jak tam, Zdzichu, wyspałeś się?
Wyspał się.
O, wyspałeś się, Zdzichu?
Tak.
Tą kurtkę zdejmij, ciepło jest, kurde, weź trochę.
No ale mi trochę zimno.
Zimno ci cały czas? Wyziębiony.
No.
Nie, tu nie chodzi o to.
I co ty?
No my siedzieliśmy na słoneczku.
Czy wadę.
Mówię, chodź idziemy na słoneczko, mówię, bo tam wiesz.
A gdzie reszta ekipy?
Oni poszli na zarobek.
Tak?
No.
Aha. Tak, tak.
To mnie zostawili z dzisiaj.
No i dobra, no. Jedliście coś dzisiaj?
I zostań. Tak.
Tak? Tak, Zdzisiek?
Co?
Jedliście coś dzisiaj?
Kotlety.
Zimno tobie?
No.
Co?
No ciepło nie jest.
Jemu chłodno.
No. No, jesteś na słońcu dzisiaj, no. O, już po robocie.
No.
A malutkiego nie ma?
Nie.
A gdzie malutki? Wygoniliście go?
Nie.
No co?
Sam poszedł.
Co tam słychać?
Okej.
Nie ma malutkiego?
Nie.
Idziesz, Ewelina, na chwilę na podwórko?
Mhm. No dobrze.
Coś, co taka smutna Ewelina?
Nie.
Gdzie wy cały dzień byliście?
No.
No?
Wszędzie.
Wszędzie?
No, nawet trzech.
Zarobiliście trochę?
No, trochę to robię.
Chodź tu, Filek, chodź tu. Filek.
Marcin.
Się zmieniają, kurde. Raz tych nie ma, raz tych nie ma. Chodź, Filek, zostaw to, chodź. O, Kazik dzwoni. Halo.
No, gdzie jesteś?
Ja jestem tu gdzie jestem?
No, a my tu w parku siedzimy.
No, jakim parku?
Chłopak, kurwa, mówi ci historię opowie.
Historię, tak, no. Historia z...
No to co będziesz?
O. No nie wiem, zaraz pomyślę.
Będziesz? No, to pomyśl, bo on mówi już ten.
Mm.
Ma ciekawą historię.
Tak.
No, bardzo ciekawo.
Jak chłopak nagrywa na internet, no, a jak chłopak tam, to wiadomo, to przeprowadzimy wywiad.
No, mówi. To przyjedź.
Dobra, no.
Ale... No.
Filek! Filek! Nie jedz tego wszystkiego. Filek, chodź tu. Filek. Ja cię karmię, kurde, a ty gówno jesz cały czas, ty. Ale... Filek. Cześć. Cześć. Co tam?
Chodź tu. Co tam, kapustę masz?
No. Masz, dawaj.
Gdzie Bogdan?
Gada się.
Ja z tym tam dać.
Wodę trzeba wymienić.
Daj, Rafał. Daj, ja pójdę po wodę.
Co wystarczy, ja powiem?
Wystarczy.
Tak?
Ja, babcia!
Dawaj tutaj. A tego gdzieś kurde powiało, ty. Duży chcę. Cześć. Misiek, misiek.
Mandarynki też są.
Mandarynki chyba nie za bardzo, ty.
Nie.
Jest?
Pomidor w miarę dobry.
To pomidor to dla gęsi, ty.
Tak?
No! Macie, gęsi pomidory. Gęsie pomidory.
No, gdzie? Siut!
Zostaw.
Zaraz się obleję. No, szybciej.
Trochę wody weźmy, co? Dobra, proszę.
Masz, Grzesiu, postaw. Czekaj, no.
Weź trzymaj tu.
No, masz.
Zamkniemy.
No, cicho! No, zamknij, Grzesiu.
Gdzie zamykasz?
Jeszcze?
Wiesz,
Trochę daj.
Trochę daj.
Daj. Trzy.
ja podjeżdżam.
No, Grzesiu, gdzie masz ten liście?
No masz.
Tam o, dla tych małych teraz dajcie tam.
Masz.
Uważaj, bo niektóre są zgniłe, ty.
No wody jeszcze ile kurde.
Słyszysz?
Co?
Chodź tu, Rafał.
Co?
Czy to nie mały, zdechnięty jakiś?
Daj, on już idzie.
Coś tu białego, ale jest małego, ty nie wiem co to jest. O, kura sobie je pomidora.
No.
Daj dla nich, one lubią.
Mandarynki. Są mandarynki?
No, kury to wszystko, to warzywa, owoce.
Ten.
Tak mi się wydaje.
Chodźcie, chodźcie. No, no macie, no. No masz, no. No, głodny jestem, dobrze, dobrze.
Kurwa, to dobra.
A może cytrusów się nie daje, nie wiem.
Nie wiem.
Grzesiu, daj, na tamtego, daj, głodny jest.
Może ten biały królik gdzieś uciekł?
Czemu nie otworzysz tego normalnie, nie dasz?
Dobra, ja.
Tak wodę trzeba dać dla nich jeszcze.
Dobra. Ale użyli co?
Dobra. O, gruby syje. Wymienię mu wodę.
A gdzie ten?
Co?
A gdzie ten?
No mówię, że nie ma go.
Uciekaj!
Znowu coś ukradł królika? Nie?
Co? Co się dzieje?
Przepraszam, bo jestem źle.
O, ale patrzę, że nogi jak piłkarz masz, patrzę ty.
Ale chodzi mi o to bardziej.
A sztuczki jakieś takie, o, ty,
Nawet daj mi piłkę, nawet nie pytaj.
umiesz sztuczki?
Ale chodzi mi o to, no Rafał, że jak będzie okazja, to jeszcze przekażę ci dalej.
Tak? No. Historię życia, dobra.
Tak jest. Kończymy na tym, żebyśmy może widu bez...
Ja... Nie, ja tylko mówię, że ten. Co, tam ci uciekli razem?
No pojechali do
A jak...
Kto? Czy...
No, silny nos i walczy.
Zabrał kolegę?
No.
Zaopiekuje się jego.
Słyszysz?
Zaopiekuje się.
Ja zostawimy to na później, nie?
<laughs> Dobra.
Zostawię to, będziesz miał fajny odcinek później.
Parę złotych go okradli, wiesz.
Jak będziecie potrzebować, coś powiem fajnego. Jeżeli będziecie potrzebować dalszej historii i resztę nie.
A, myślałem, że... No. Jakieś pytania macie?
Jeżeli nie, no dokładnie, coś się pytajcie, różne rzeczy, bo Mateusz, bo chłopak pracuje w internecie, no i normalnie sobie to wrzuci.
Może? Jakieś pytanie, jak masz na imię? Do pana Mateusza. Jak macie pytania do Mateusza, to Mateusz następnym razem, jak będzie w Ełku, to jak będzie...
Tak jest. Tak jest. I normalnie żółwia zbijam, przyrzekam, nie? Że jakbyście mieli coś fajnego, to tylko ten ostatni przekaz był coś, co...
No, żółwik. No, się rozruszyłeś aż trochę, co?
Kurwa, no, powiem ci szczerze, że aż mi się płakać chce, no.
Albo to alkohol płacze trochę.
Ty Nie, to nie.
Nie alkohol?
Mokry cały jestem, kurwa, ty ostatnie 3 dni śnieg padał, ten kurwa z deszczem, cię. Mazury to są przepiękne strony, te jeziora, to wszystko.
Aż zobacz, Kazik jaki piękny.
Ale nawet nie można no, nie można nawet popływać, no w sensie nie w tym kierunku, ale popływać wszystko można, przepiękne miejsce. Zapraszam tutaj, jeżeli ktoś by chciał.
Mm. Biłgoraj. Malutkiego dalej nie ma? Gdzie jest? Gdzie malutki jest?
Nie wiem.
Nie ma go.
Nie wiem.
Zniknął, może do brata poszedł.
A cholera wie.
Nie ma. Co tam, Ewelina, żyjesz?
No a jak śpi? W robocie byłam, a co?
Gdzie w robocie?
A, Francisco, opowiadaj. Francisco.
Gdzie w robocie byliście? Na konieczkach?
No tam panele wynosili.
No właśnie.
Ile dostaliście?
A co tam dostali 5 dych?
5 dych? Ile tych paneli było?
No.
Ile?
No z pół godziny roboty.
No a jak?
Tak?
No.
Kto was wziął?
No ja go nie znam.
Tak?
Jak?
Przychodzę. Rado, słuchaj, bo Rafał.
Co to za jedzonko, ty?
Ale zarobiliśmy. A Grzesiu, o, tu siedział, no na czeka.
Bo samą taśmą to...
Dobra, gdzie?
Ale tutaj trzeba się wykąpać. Iść pod prysznic.
No to on idzie i Marcin.
Nie, ty idziesz. No.
Ja to nie.
Dobry będzie?
No.
Marcin, chodź. Umyjesz siostrę.
Marcin, wstawaj. Umyjesz się. Wstawaj, szybciej.
Ciepło na dworze dzisiaj, nie?
No. Idziesz, Marcin?
Wychodziłem. Cieplutko jest.
Marcin.
No, Boguś.
Tu jest zimniej niż na dworze.
Boguś.
To.
No.
Ja mam... Ja.
Grzesiu poszedł, a był, widzieliście go?
Nie.
Nie?
On się wkurwił, sam poszedł, czekaj. No trzymaj.
No co to kurde ty?
Zupa.
Ja pierdzielę, czeczeńskie kurde wibracje.
No, pomidorowa.
Tak? Pomidoróweczka wjechała na salony, a bez śmietany?
Bez, no. Ja
Śmietany.
A,
zapomniałem o śmietanie.
Nie ma śmietanie.
Boguś, to, szybciej.
Podobnie Janek tych królików gra.
Jaki Janek?
No, kolanko.
Kolanko.
Skąd wiesz, że kolanko króliki ukradł?
Oni mi gadali.
My wszystko wiemy.
Tak, kolanko króliki ukradł.
No.
Z kimś tam był.
No skąd ty to wiecie niby, no?
Oni gadali mi.
No skąd? No.
Nie wiem. Tam z kimś chyba był, mówi w reklamówce
Agnieszka, wiesz, która taka starsza pani?
Nie wiem.
mówi, że...
Agnieszka mówi do nas tak, do mnie i do Marcina. Bo my szliśmy z miasta. Ja z
Ale kto Janka Kolanka tam zna?
Jego się zjadka, cicho bądź.
Przecież tam ta kobieta mówiła, że to jakiś młody chłopak.
No co bo? Ona powiedziała tak do nas.
Że z nim?
No, ona tak mówi. Daj mi powiedzieć.
Dobra, głupoty jakieś gadają, nie wiadomo.
Głupoty, nie? Moim zdaniem też.
Weź, Porta? Porta drzwi. Halo, co tam? Co tam się dzieje, ty?
Co tam ma się dziać? W porządku.
Wszystko okej?
No. Pogoda dopisuje. Wreszcie.
Trzeźwiutki.
No tak.
W
Może nie dopity. Nie dopity.
Do kotła go.
miarę trzeźwiutki.
No, nie.
Nie do końca.
No.
Gdzie ty byłeś, Grzesiu?
Gdzie? Na Biedronce.
I tyle czasu?
No, a kumpla się spotkałem, to kurde zaczepił mnie.
Ojej.
Mówi, daj na browara mi, kurde. Ty nie mam, ja kartą płacę. Mówię, to chodź, kup mi.
Kupił?
Ty nie, ja ci nie kupię. Ja mówię, kup.
Chciałeś, żebym cię przysponsorował trochę.
No, mówię, browara.
Ale nie dał kumpel.
Nie, nie.
Nie, nic nie ugrałeś?
Nie, nie.
Nic nie ugrałeś? A kiepy znalazłeś chociaż?
No tam było coś, no.
Tak?
No, do Bogdana swojemu, żeby ten mi użyczył. Lówki, bo kurde takie dobitki, że taką nie idzie palić, wiesz.
Co, znaleźli już trochę. Jak to się nazywa? Gifty?
No, bo dziwki pety są.
Jak?
Dziwki pety.
Gifty?
No.
Czemu gifty?
A to tak wiesz, przyzwali, no.
Gifty to po angielsku jest.
Ty, Boguś.
Gift po angielsku to jest taki podarunek.
Ty, nie ma kocioł.